Moje uszanowanie, witajcie. To, co widać za mną, to są Bieszczady, które to wybrałem się motocyklem. Nie wiem, co mnie podkusiło, żeby to zrobić. A właściwie kto mnie podkusił, żeby to zrobić. Po raz kolejny sto dwadzieścia pięć. Znowu jadę skuterem. E, on ma obciach w pełnym zakresie, wziął sobie Sporta sto dwadzieścia pięć. Gratulacje.
Tak, bo umiem jeździć, tak?
Tak, tak, tak. <laughs> No właśnie. Otóż wyobraźcie sobie, że Bieszczady nie bez powodu, ponieważ wybraliśmy sobie najdalej wysunięty na południe odcinek Polski i jedziemy w ciągu jednego dnia do najdalej wysuniętego na północ odcinka Polski.
Wiecie, ile to jest kilometrów?
Wyszło nam osiemset dokładnie, e, znaczy dokładnie, no dokładnie to się okaże, bo zależy, jak będziemy krążyli w, w ten i modyfikowali tą trasę. W każdym razie osiemset kilometrów w siodle sto dwadzieścia pięć, która nie przekracza stu kilometrów na godzinę, a przynajmniej nie powinniśmy, mamy na dotarciu te sprzęty. Ja mam czterysta, ty masz też pewnie około czterysta kilometrów zrobione na tym sprzęcie.
Dokładnie.
Ogólnie czym jedziemy? Może od tego zacznijmy. Mój wybór na tę podróż to bliski bliźniak Bartona X-Traila. Jest to Xplore. Nówka sztuka dopiero co pojawiła się na polskim rynku i powiem wam tak, ma te same zalety, które miał do tej pory X-Trail, z tym, że tamten był bardziej nastawiony na teren, miał te lekko takie terenowe koła i w zasadzie tyle. Tu mamy ten sam silniczek, mamy system start-stop, mamy A B S, mamy kontrolę trakcji, wszystko pięknie, ładnie, ale jest koło szesnaście cali z przodu, czternaście cali z tyłu. W związku z powyższym na większej ilości różnych dróg ten pojazd powinien się po prostu lepiej zachowywać. Jak na razie pierwsze kilometry tutaj po winklach bieszczadzkich jest ok. <laughs> Ziomek wygląda jak kurier Glovo. Dzień dobry, tuż po kawie. Jeszcze jedna za mało, no ale to nic. Zobaczymy, jak droga będzie męczyła. Pierwszy dzień w winklach wspólnych, zapoznanie się ze sprzętami, fajnie. Bardzo fajnie się sprawuje póki co Xplorek jak na skuterek. No dobra, trochę herlawy jak na te górki, dlatego fajnie, że jedziemy z południa na północ, bo wiecie, już jakby ukształtowanie terenu będzie pomagało, nie jedziemy pod górkę, tylko z górki. E, żeby było lepiej, zatankowane są werwą dziewięć osiem.
Więc będzie sztos, będzie, będzie moc i, i zasuwanie <laughs> z tą dwudziestką piątką. No, wczoraj ją trochę podocierałem tutaj po winklach, oponki zdarte do samego końca, także gumki zamknięte. Dobra, nie ma co, lecimy, bo czasu mało, a długa droga. Niemniej jednak wczoraj na kolacji zapoznaliśmy ziomka tutaj z okolic miejscowego, który trochę nam zmienił perspektywę, bo my mówimy, o, jedziemy osiemset kilometrów, wiecie, po Polsce. A, ja do Serbii będę jechał teraz. Czym? sto dwudziestką piątką, skuterem, N-Maxem. Nie po raz pierwszy. <laughs> Także to zmienia perspektywę tego wyjazdu. Nasz, nasze wyzwanie nie jest już takie duże. Z drugiej strony oni lecieli też trasami, żeby nadgonić. My lecimy raczej bokami. No.
Much, much, much later.
Patrzcie, no wygląda jak kurier z żarciem, nie? Nie słyszy mnie teraz, dlatego mówię szeptem. Strasznie się denerwuję, jak mu to wypominam, więc będę to robił regularnie. Dawaj, Budunia, dawaj! Jedziemy. No, Instagramer, YouTuber, TikToker, no po prostu fame dowalony musi być. Stoimy godzinę, dodaję i dodaję i dodaję i spamuję te relacje. A my tu się śpieszymy, nam słońce ucieka, patrz jak wysoko już jest, już nas grzeje, było zimno, osiem stopni jak wyjeżdżaliśmy.
Later.
dwanaście godzin, czternaście minut do celu, siedemset sześćdziesiąt trzy kilometry na tą chwilę już tam zostały. Także jest grubo. I jak na razie e, podejrzewam, że te najciekawsze drogi mijamy właśnie, czyli Bieszczady, mekka motocyklizmu, jak, przynajmniej jak dla mnie. Tu jest absolutnie przekozacko. Te pejzaże, e, wiecie, naturalnie namalowane przez naturę, plus te drogi wijące się wśród nich. No nie wiem, to miejsce ma swój urok. Nie jest też, też aż tak oblegane jak e, chociażby Zakopane. Zupełnie niezrozumiałe to dla mnie, ale może to z jednej strony dobrze, bo nie ma takiego ścisku. E, w pensjonacie, w którym byliśmy, byliśmy jedynymi gośćmi. Akurat tak się złożyło. Dziwaczy, no ale to przez tą pogodę. Słuchajcie, ruszaliśmy przy ośmiu stopniach na dworzu. E, jak widzicie na kamerze jestem ubrany w ciuchy raczej letnie, no bo come on, mamy lipiec, tak? Gdzie osiem stopni w lipcu? A tu, no, bywa niestety. Wczoraj nas troszkę em, wychłodziło. Dopiero gdzieś tam na słonnych winklach e, zaczęło być cieplutko.
Bo słonko przygrzało, także i oczyścił nam asfalt. Dało się tam pobawić. Powiem wam tak, stoicie na tym parkingu przy tarasie widokowym, stoi kilka maszyn o dużej pojemności, <laughs> z oponami wyjechanymi tylko środkiem, a obok stoi skuterek z całą czarną gumą podomykaną, nie? Także nie potrzebujecie dużej pojemności, żeby się dobrze bawić, nawet tutaj. Choć e, Barton, trzeba przyznać, zwłaszcza tutaj, ja mam pięćset pięćdziesiąt kilometrów. Wczoraj dobiłem mu nieco ponad stówkę, przedwczoraj wymieniałem olej po raz pierwszy. No bardzo mocno na dotarciu ten sprzęt, teraz będzie miał bardzo ambitne docieranie. No widać pod górkę jakieś mocniejsze wzniesienia, to do sześćdziesięciu pięciu się rozpędzał całkiem sensownie, nawet mimo sporych wzniesień, ale powyżej sześćdziesięciu pięciu już ciężko mu było się napędzić. Nie bez powodu właśnie, jak już to mówiłem, albo i nie, jedziemy z południa na północ, bo jedziemy tak naprawdę bardziej w dół, tak? Przynajmniej w teorii. W związku z czym ukształtowanie terenu będzie nam pomagało, żeby te pojazdy jakoś sprawnie i płynnie przyspieszały, żeby łatwiej po prostu było jechać. Po płaskim sto dwadzieścia pięć wiadomo. No, o, dołączył do nas jakiś duży sprzęt. Wait for me! Wait for...
No i mam
Challenge, utrzymać się za tysiąc pięćdziesiątką. Dobra, trochę mi odchodzi na wyjściu z progu, że się tak wyrażę. Ale go zaraz dogonię. Tam się zakręty zaczynają. I dlatego też tutaj nagrywam, ponieważ co dają troszkę większe kółka Xplora w stosunku do X-Traila? No właśnie to, że ten sprzęt się naprawdę bardzo, ale to bardzo przyzwoicie prowadzi. Jest stabilny skubaniec. Nie podskakuje tak jak większość skuterków takich, wiecie, sto dwadzieścia pięć. Zawias fajnie wybiera. Jest tak dość komfortowo. Kanapa daje dużo miejsca. Jakbym miał z tyłu, wiecie, toreb, to w ogóle mógłbym się... O, w sumie na torbach mogę się oprzeć i jechać jak na Harley'u praktycznie. O, i pod górkę patrzcie, no trochę zwalnia mi tutaj sprzęt. siedemdziesiąt osiem i tyle pewnie utrzyma już. No ale to wzniesienie też jest spore. Dogonię Wistroma, dogonię Wistroma. <laughs> Nie odejdzie mi, nie ucieknie mi gostek. Patera, patera, już go doszedłem. <laughs> A i co, ziomuś? O kurde, zgubiłem Wojtka. <laughs> Mówi się trudno.
O, o, o. I tu się zaczyna ciekawie. Co prawda pod górkę, ale ciekawie, bo mamy kilka fajnych winkli, serpentynek, agrafek. I to jest piękne w Bieszczadach. Gdzie nie odbijecie, to się robi fajna ścieżka. No okej, przyznam, tutaj na tej drodze, gdzie jest nawet znak o znacznym wzniesieniu, przydałoby się troszkę więcej kucyków. Wyjątkowo dobre te wzniesienie, bo bardzo mocno mi zwalnia skuterek, ale dobra. Jeszcze słońce prosto w ryj nie ułatwia. Mm, troszkę większą pojemnością pewnie byłoby tutaj przyjemniej na tych winklach się wykładać, ale jest, wiecie, bezpiecznie. No i zobaczcie, już sześćdziesiąt jeden nabrałem prędkości. Więcej nie ma bata, żeby się e, przy takim wzniesieniu wspiął. Wojtek ma tę zaletę, że może sobie zredukować bieg i troszkę więcej kucyków oczywiście. Kurde, ale tu fajnie jest. No i to jest to, co mówiłem. Na takiej drodze, taki skuter z takimi kółkami naprawdę bardzo fajnie się prowadzi. Szczerze, myślałem, że będzie kolejny skuter z takim generycznym zawieszeniem, który występuje we wszystkich skuterkach, czyli mocno niedopracowany, nazwijmy to w ten sposób. Eee, ale nie. W X-Trailu to zawieszenie, jak na taki, wiecie, lekko adventure'owy albo w stylu adventure'owym skuter, one było takie zwyczajne. Eee, tutaj to zawieszenie do szosowej maszyny, która e, ma większe kółko, pasuje po prostu wręcz idealnie i pozwala na sporo zabawy. O, i teraz z górki i tu się zaczyna zabawa. Trochę mnie denerwuje to, że butelka mi się nie mieści z wodą. No, panie, szeroko żeś pan pojechał tam. I nie mogę sobie klapki zamknąć, ale z drugiej strony wsadziłem też kamerkę dodatkową, tak żeby łatwo mieć wyjmować. A przydatny schowek jakby nie było. O, i patrzcie, z góreczki. Cyk, dziewięć dyszek na dotyk. Ale też nie szarżujmy, nie znamy drogi. Jest wąsko, można się natknąć. Nieprzyjemnie. No ale grawitacja pomaga znacznie i dostarcza zdecydowanie więcej fanu na sto dwudziestce piątce. I siup!
Robi się ciepło, jest sucho. Idealnie. Na Bieszczady rewelacja. Nasza sytuacja wygląda następująco. Maszyny nawet jeszcze przeżyły, chociaż Bartonik z małą, małym problemem, a mianowicie coś się dzieje z paliwem, albo działo raczej z paliwem, bo w momencie jak przekraczałem sto kilometrów na godzinę licznikowe przynajmniej, czyli około pięć kilometrów mniej jest według G P S-u. Fun fact, on ma tak, ten taki system, wiecie, gdzie możemy sobie podejrzeć wszystkie informacje na temat E C U. I do E C U dociera sygnał prędkości dokładnie taki, jak jest na G P S-ie. Tam jest różnica jednego kilometra w jedną w lewo lub w prawo, a na liczniku mamy e, zgodnie z przepisami o pięć kilometrów zaniżoną prędkość. Taka ciekawostka. Nieważne. Jak przekraczałem setkę licznikową, e, motocykl jakby się dławił, jakby dochodził do odcinki, ale jeszcze do odcinki miał troszkę e, zapasu. I nie wiedziałem, o co chodzi, czy to złe paliwo, czy co, ale no kolejne tankowanie, sytuacja się powtarzała. Jak jechałem delikatnie, e, wszystko było w porządku. Jak paliwo dochodziło do połowy zbiornika, to się zaczynały właśnie takie cuda, najczęściej. E, a przynajmniej była taka prawidłowość. Jak się okazało, korek wlewu paliwa był zbyt szczelny, nie wiem, nie miał dziurki, czy po prostu odpowietrzenie gdzieś tam pod zbiornikiem jest niedrożne. Taki fuck up, który się zdarzył. I tyle. Troszkę przez to zwolniliśmy. No zajęło nam to trochę czasu, żeby rozkminić, bo chciałem, że zawory robić, cuda wianki, nieważne. Nie trzeba tego robić. E, jesteśmy jakieś sto kilometrów od Gdańska, sto siedemdziesiąt kilometrów do celu. Mamy godzinę, no praktycznie dwudziestą. Za godzinę zachodzi słońce. <laughs> Także nie, niekoniecznie się udało. Na dwudziestą drugą myślę, że będziemy na miejscu. Także ciut po, po terminie. E, no i cóż, no maszyna dała radę. E, dupa boli jak cholera, ale to tam mały pikuś. Najgorsze jest to, że zaczyna na mnie kropić. Więc em, przeciwdeszczówki. Tryb minionka. Odpalamy. No i ostatni kilometr. Znaczy ostatni. <laughs> Jeszcze kawał drogi. O matko. Ale fajnie. Powiem wam, że jest to w pewien sposób ciekawe. Ja za taką sto dwudziestką piątką na tak długiej trasie. Raz na jakiś czas takie, taka odskocznia od wszystkiego. Tak zupełnie inne doznanie. Kupiam się dosłownie na wszystkim, na przyrodzie i tak dalej. No ma to swoje, ma, są tego uroki. Chociaż przyznam szczerze, że wjechaliśmy teraz na siódemkę, żeby było po prostu szybciej, już nie jedziemy bokami. No i to jest trochę nudne. Dobra. <laughs> Naprawdę już zaczyna coraz mocniej kropić. Spadam, ubieram się. Ja nie muszę, ale mam jedną częściówkę. Ech, uwielbiam ten strój. Dobra, może nie jest za pięknie, wręcz żenująco, ale przynajmniej będzie sucho.
Nie udało się na zachód słońca, no to udało się na wschód. Znaczy na zachód powiedzmy, że prawie się udało. E, widzieliśmy go oczami wyobraźni nad polskim morzem. E, praktycznie widziałem go mniej więcej dojeżdżając do Gdańska. Dużo przystanków, jeden taki naprawdę dłuższy przystanek, gdzie przesadziliśmy, trochę za długo czekaliśmy, tak to byśmy się wyrobili. E, mieliśmy małą przygodę z Xplorem, o czym wspominałem wcześniej. To też troszkę nam zabrało czasu, ale generalnie da się zrobić taką trasę. Nie jest to jakieś duże osiągnięcie, tak jak mówiłem wcześniej, albo i nie. Poznaliśmy ziomka pod Sanokiem, gość wybiera się na Bałkany i to nie pierwszy raz. Właśnie sto dwudziestką piątką, nie ma prawka, trochę na bakier z prawem, ale jeździ sobie na takie dystanse i, i da się, da się, jeździ z większymi maszynami. I Xplore też dał radę, spisał się, był wygodny stosunkowo, ale troszkę za słabe. Te dziesięć przecinek osiem konia mocy, bo tyle mniej więcej on tutaj ma, pozwala na spokojną taką turystykę, ale blisko miejsca <laughs> zamieszkania, że tak powiem, czyli sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów luz, nie zmęczycie się, to jest zasięg jego zbiornika i tak można byłoby latać, można gdzieś tam jakimiś bocznymi drogami pojechać, te wyższe koła, większe koła robią robotę. Natomiast na tak długiej trasie faktycznie piętnaście koni byłoby warte do, do wzięcia pod uwagę, ponieważ po prostu najzwyczajniej w świecie dałby więcej komfortu. Od punktu do punktu, jak się zatrzymywaliśmy, a zatrzymywaliśmy się co sto pięćdziesiąt kilometrów, no to szybszym motocyklem szybciej przejadę ten dystans, nie zmęczę się tak szybko, szybciej wypocznę i jadę dalej. Dlaczego sto pięćdziesiąt kilometrów? Bo tutaj kociołek, e, nie wiem, zalałem maksymalnie sześć i pół litra, więc albo taka głęboka rezerwa, co zaraz sprawdzimy, zostawała, e, albo, albo taki mały kociołek, nie sprawdziłem, przyznam szczerze, zaraz Wam tutaj gdzieś napiszę, ile on ma zbiornika paliwa, natomiast sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu kilometrów na jednym zbiorniku i tyle od punktu do punktu żeśmy przejeżdżali. Spalanie dwa osiemdziesiąt pięć, tak zaokrąglając w górę, wyszło w tym pojeździe. Sporo na sto dwadzieścia pięć, no na sto dwadzieścia pięć, która cały czas jedzie na pełnej bombie. Tak, Blade R, piętnastokonna, niespełna piętnaście koni silnik, zrobił chyba, wychodziło tam poniżej dwóch i pół litra na sto kilometrów. Zauważalnie więcej mocy, zauważalnie chętniej przyspieszał i tak naprawdę na szóstym biegu cały czas ta maszyna leciała i nie, bez najmniejszego problemu utrzymywała się za tym czymś. No oczywiście wiadomo, że piętnaście do, przepraszam, czternaście z hakiem do niespełna jedenastu koni, no to musi być ta różnica. No i faktycznie takim Blade'em, czy też inną piętnastokonną jednostką taką trasę myślę, że dużo łatwiej byłoby wykonać. Najbardziej męczące, umówmy się, jest to dla człowieka.
Tyle. Nudzicie się. Najzwyczajniej w świecie się nudzicie. Jest dużo czasu na podziwianie wszystkiego, a my chcieliśmy troszkę nadgonić, wjechaliśmy na siódemkę, do, do pewnego momentu jechaliśmy bokami, później w wieku Bieszczady miałem i w ogóle Świętokrzyskie super jest na, na boczne drogi. O właśnie, na, z Warszawy do Święt-, Świętokrzyskiej i z powrotem na tym sprzęcie luz. E, da się to fajnie wykonać ciekawymi trasami ekstra. Mamy kilka fajnych bajerów. Na pewno lampy świetnie świecą, e, dają naprawdę dość dużą ilość światła wystarczającą, żeby jechać bezpiecznie w nocy. I, e, ciekawe są te dodatkowe lampy. W nocy, e, te lampy dodatkowe nie oświetlały mi drogi. Praktycznie nie widziałem jakiejś super zalety, że one tutaj są. Myślałem, że będą bardziej doświetlały, e, drogę przed kołem, no ale za blisko one oświetlały tę drogę przed kołem nieefektywnie. Dopiero w dzień, jadąc, e, za samochodem, jak widziałem swoje odbicie, to ta lampa świeciła, odbijała się normalnie, ale to bardzo mocno świeciło, w związku z czym, e, byłem po prostu najzwyczajniej w świecie widoczny. Taki, wiecie, czynnik bezpieczeństwa. Naprawdę bardzo mocno to, to, to jest widać w, w dzień, czy takie światła do jazdy dziennej właśnie, żeby, moim zdaniem przynajmniej, żeby podnieść bezpieczeństwo tego pojazdu na drogach. Nie słychać go w korkach, ale zdecydowanie w lusterku będzie go widać. Więc fajnie. To, co uwielbiam, e, w takich pojazdach jak właśnie X-Trail czy Xplore, to bezkluczykowy dostęp, który działa tutaj bardzo prawilnie, e, bo wystarczy kliknąć, nie zapominacie, że macie kluczyk przy sobie. Klikacie tutaj, aktywuje się stacyjka i w tym momencie możecie zrobić wszystko, czyli otworzyć siedzenie, zblokować kierownicę, czy też otworzyć tutaj, e, zbiornik paliwa. Proszę Was bardzo. Mm, tutaj grafika. No, na grafice pojawia się, e, motorek, taki jak macie. Tu ekran jest ogromny, jest, są wszystkie potrzebne informacje. Dziwiło mnie to, co to jest F-mode i S-mode. To są skóry, e, tego ekranu i tyle. No, sto siedemdziesiąt kilometrów na zasięgu na, na zbiorniku na chwilę obecną i już rezerwa świeci. Em, po nocy jeszcze nie dotankowaliśmy. Mm, nie ma tutaj jakichś wodotrysków, jeśli chodzi o mapy, nawigację i tak dalej, a przynajmniej nie znalazłem. Jest kamerka zamontowana, można sobie pobrać aplikację i ściągnąć z niej na-, nagrania, ale, e, jakby nie ma dostępu do niej w trakcie jazdy. Jeden przycisk do obsługi tutaj, za-, tu normalnie jest miganie zazwyczaj długimi, a w tym mamy dostęp do, e, menu i takie podstawowe informacje, też bez jakichś tam rewelacji. Mm, najciekawsze, diagnostyka i tutaj E C U info i dla niespełnionego diagnosty idealny ekran pokazujący nam wszystko to, co się dzieje z silniczkiem.
I to by było na tyle. Chyba wszystko, co można powiedziałem o motocyklu. Liczę, że taka forma testu się Wam spodobała. Jeśli tak i chcecie więcej, zostawcie koniecznie łapę, komentarz i subskrypcję. Za co z góry dzięki. I do następnego. Cześć.